Jako hodowca chcesz, aby Twoje zwierzęta były zdrowe i dobrze się rozwijały. Produkty drożdżowe są ważnym elementem dostępnych rozwiązań. Ale wybór tych właściwych może być kłopotliwy. Rozwiązań jest wiele i są do siebie bardzo podobne. Jednak jeśli szukasz produktu z potwierdzonymi efektami, Progut Extra to doskonały wybór. Te unikalne, opatentowane, hydrolizowane drożdże poprawiają wykorzystanie paszy i wzrost, ograniczają występowanie biegunek i zapewniają lepszą ochronę immunologiczną w niekorzystnych warunkach. Osiągamy to dzięki zastosowaniu silnego procesu hydrolizy, zoptymalizowanego do uwalniania maksymalnej ilości rozpuszczalnych, bioaktywnych cząstek z komórki drożdży. Ściana komórkowa drożdży zawiera mannanoproteiny, różne rodzaje beta-glukanów i chitynę, które są istotne. Potrzebujemy jednak konkretnych molekularnych struktur. Te struktury znajdują się w ścianie komórkowej drożdży. Ale tylko kilka jest dostępnych do interakcji. Aby działały, musimy je uwolnić z tej plątaniny. Nasza unikalna hydroliza kwasowa rozbija komórkę drożdży do tysięcy cząsteczek, zwiększając w ten sposób bioaktywność. Bioaktywne cząstki oddziałują z bakteriami i receptorami odpornościowymi, jak klucz współdziała z mechanizmem zamka. Te struktury klucza w Progut Extra ćwiczą układ immunologiczny zwierząt do ochrony przed patogenami, bez niepotrzebnego zużywania energii. System jest w stanie czuwania, gotowy do reagowania w razie potrzeby. Część cząstek Progut Extra maksymalizuje również wiązanie patogenów, naśladując struktury błony śluzowej jelita. W ten sposób patogeny się mylą i przyczepiają się do cząsteczek Progatu zamiast do błony śluzowej i zostają usunięte, zanim spowodują uszkodzenia. Progut Extra może zmniejszyć dotkliwość ataków patogennych bakterii Salmonella i E. coli, a przy tym przewyższa konkurencję w tej neutralizacji, dając udowodnione korzyści dla zwierząt gospodarskich. Po więcej informacji zajrzyj na stronę hankkija.com. Progut Extra zapewnia najlepsze z tego, co może zaoferować komórka drożdży.